Cześć, witajcie, z tej strony Indon. Witam serdecznie na kanale Indon Moto Chopper. Zapraszam na kolejną przejażdżkę dzisiaj, ponieważ jest drugiego maja, piękna pogoda, znaczy piękna pogoda zrobiła się dopiero po, e, po południu, gdzieś koło trzeciej, bo całe do południa mieliśmy e, brzydką pogodę, znaczy było zachmurzone, pokropywało, ale teraz się ładnie wypogodziło, a jutro zamierzam właśnie z małżonką jechać e, w rejon Krościenka, tam gdzieś do Czerwonego Klasztoru zawitać, jakieś piwko dobre przywieźć sobie. Więc e, wybieramy się, ale dzisiaj była brzydka pogoda i mieliśmy dzisiaj właśnie jechać, no ale, ale tak się stało, że, że było brzydko, więc jedziemy jutro. A dzisiaj przejedziemy się e, tylko tak dla wprawy. E, e, z, z moją małżonką jedziemy do e, Pieskowej Skały. E, tam może jakiegoś loda zjemy i wracamy. Po prostu dla przetarcia e, szlaku pojedziemy sobie spokojnie. Jak widzicie, jest ładnie, około dwudziestu pięciu stopni e, słoneczko. Ja jestem w pełnych skórach, moja małżonka także, jest nam troszkę gorąco, jedziemy, bo na razie wolno, bo no bo widzicie, jedzie przed nami, jadą auta, wyjeżdżamy dopiero z Krakowa, więc e, czy z Krakowa, my mieszkamy za Krakowem, ale e, można mówić, że wyjeżdżamy z Krakowa i to się wszystko, mam nadzieję, rozłoży.
Tak, tutaj mijam po prawej stronie e, twierdzę, no, za tymi krzakami, ale jest, uwierzcie mi, <laughs> z pierwszej wojny światowej austriacka twierdza. No, system fortyfikacji e, austriackich e, z pierwszej wojny światowej, sprzed okresu pierwszej wojny światowej e, wokół Krakowa jest bardzo duży, bardzo rozbudowany, także tych wszystkich fortów nawet nie wiem, ile jest. <clears throat> A dzisiaj próba znowu mikrofonu e, znalazłem na YouTubie taką małą sztuczkę e, i mam nadzieję, że pomoże e, w ogarnięciu dźwięku. Jak nie, no to będę musiał szukać lepszego mikrofonu, e, bo jak na razie ten dźwięk jest niezadowalający. No, długi weekend majowy, e, dlatego właśnie jutro wybieramy się do, do Krościenka, za Krościenko, tam jak mówiłem, na Czerwony Klasztor chcemy pojechać od e, słowackiej strony. I zobaczymy, jak to się jutro ułoży. Ma być ładnie.
Jest godzina szesnasta, jak tu widzicie na moim zegarku, na kierownicy. To myślę, że dwie, góra trzy godzinki. Może będziemy wracać z powrotem. Tam sobie posiedzimy, może coś zjemy, tak jak mówiłem, może jakiegoś loda, kawkę. Będziemy wracać. No to jest kawałeczek, te trzydzieści kilometrów to nie jest dużo. A muszę się pochwalić, mam tutaj, zamontowałem właśnie wczoraj złącze U S B zasilane z akumulatora. No kosztowało około sto osiem złotych bodajże. I nie miało wyłącznika. No jak podpiąłem do akumulatora, no to cały czas czerpało prąd. Świeci, tam są takie dwie diody obok e, tych złącz U S B, e, bo są dwa. E, to e, świeciło się cały czas i bałem się, że po prostu mi wyczerpie akumulator, więc e, musiałem tam troszeczkę pokombinować i teraz mam podpięte pod, e, pod stacyjkę, czyli w momencie jak przekręcam kluczyk, to dopiero e, zasilanie w złącze U S B e, jest przekazywane. Także no to moim zdaniem to jest dobre rozwiązanie. E, chociaż nie ma przewidzianego takiego montażu e, oryginalnie, bo są dwie takie złączki, e, które się nakłada na klemę akumulatora, takie dwa koluszka, więc no nie przewidziano. Musiałem jedno odciąć, tam sobie rozizolować przewód i e, go połączyć, żeby to miało ręce i nogi. No mam nadzieję, że się sprawdzi, bo ładowarka, tak jak ostatnio mówiłem, e, z Navitela mi padła. E, a myślę, że to U S B będzie funkcjonowało, zresztą i przyda się i do telefonu. Tak jak widzicie, no używam tutaj mojego Galaxy i to się na pewno przyda, bo do tej pory, jeżeli by się telefon wyładowywał, to no po prostu ładowałem z powerbanku. Chociaż nie mówię, że nie będę powerbanku używał, bo e, zawsze się przyda na dalszą drogę, można coś tam podładować. A na pewno baterię do e, GoPro. <laughs> Ostatnio tak zrobiłem i fajnie było, bo e, właśnie tą baterię, którą wymieniałem, wsadzałem do ładowarki z GoPro podpiętej do e, powerbanku i to się ładowało. Jakbym jechał w dalszą drogę, to byłbym jak znalazł, nie?
<clears throat> A ta, wtedy ta podróż trwała około trzech godzin. Tak, no coś koło tego, bo tam filmowałem sobie troszkę w Racławicach i w Książu Wielkim. No i się zakorkowało. A może pojadę gdzie indziej? O właśnie, zrobię żonie niespodziankę. O ile znajdę drogę, bo nie pamiętam, jak tam się jechało, ale <laughs> dobra, jedziemy tam. Będzie fajnie. Tak, to jest droga do e, zamku w Korzkwi. E, jeżeli ktoś jest zainteresowany, polecam mój filmik. Tam byłem e, na jednym z zeszłorocznych motovlogów i e, pokazałem ten zameczek. Więc zapraszam serdecznie.
Tak, ja tutaj jadę w lewo. Tak, tak to jest mieć Cerbera z tyłu. Żona mi patrzy przez ramię. Jak tylko zobaczy z tyłu auto, to od razu dostaje ściśnięcie kolanami. E, no i e, nie mogę jechać swobodnie. <laughs> Ale ta droga to mi się bardzo podoba. Bardzo fajna traska. Tereny fajne też. Co? Żona mi tam coś skrzeczy z tyłu. Fajna górka, nie?
No i tak, jak zwykle coś mi się podziało z dyktafonem i teraz dogram tutaj komentarz, ale krótki, niedługi, mój z domu. Kontynuuję tutaj jazdę dalej do Będkowic. Zobaczycie perypetie, perypetie z dojazdem. Także zapraszam na dalszą przejażdżkę.
Co jest?
No, pokazywałam ci, że skręca.
Kotuś, proszę cię, nie rób takich rzeczy.
Kocham cię.
<laughs> No i widzieliście, nie wiem jak wasze plecaczki się zachowują, ale mój jest trochę nerwowy i pokazuje mi nawet, że auta skręcają, widzicie. <laughs> No tak to, tak to jest.
No i właśnie widzieliście jeden z wjazdów z jednej strony, bo są dwa wjazdy do Doliny Będkowskiej. I jeden jest tutaj, ja od tej strony nie wjeżdżałem i zakaz wjazdu poza mieszkańcami, więc nie chciałem ryzykować mandatu jakiegoś, jakby tam jakaś, jakiś patrol policji był i czekał na takich klientów jak ja, którzy by się pokusili o jazdę na zakazie, więc nie ryzykowałem, pojechałem dalej, bo ja byłem inną stroną wjeżdżałem i próbowałem w tej chwili właśnie znaleźć tą, ten wjazd, ale uprzedzę tutaj fakty, no znowu skręciłem zbyt wcześnie i dojechałem na tą samą drogę <laughs> tutaj, co właśnie jadę w tej chwili i
No i po, po dru- drugim przejeździe koło tej sam, koło tego samego wjazdu postanowiłem, że nie będę już tutaj próbował, tylko pojedziemy z żoną gdzie indziej.
Bijesz mnie cały czas.
Do mamy.
Będę miał całe siniaki.
Jedź do mamy, dobrze?
Jadę. A co cię tak wzięło na mamę?
Czemu nie byliśmy w Ojcowie?
Eee, no nie w Ojcowie, tylko no bo chciałem do tej Będkowic dojechać. No ale się popieprzyło i pojechałem już z powrotem, no.
I jak Dzień świstaka.
Myślałem, że tam... Czemu?
No przecież byliśmy w tym samym miejscu.
Trzy razy.
No.
Tak, jak widzicie, <laughs> Dzień świstaka według mojej małżonki, ale faktycznie tak to wyglądało. No trzy razy przez jedno miejsce przejeżdżaliśmy, w końcu zrezygnowałem, żona e, sobie zażyczyła, żebyśmy odwiedzili e, rodzinę i no i tak, e, tak zrobiliśmy. A ja dziękuję wszystkim za uwagę. My, jeśli podobał Wam się film, to e, zalajkujcie, subskrybujcie. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tego kanału, także z innych moich kanałów, o których na pewno wiecie. Film prezentował dla Was Indon na kanale Indon Moto Chopper. Zapraszam, a to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia, cześć.